Aha, wychodzę.
Boże. Aha, już mi idzie do mnie. Spoko, nie ma jak tak zacząć mecz się gonić w 5 sekund po rozpoczęciu.
Ja tak zawsze miałam.
No puść mnie, Boże.
Boże. Ja tak miałam zawsze, jak grałam, Boże. Miałam taki okres. Się rozpiłam normalnie przy killerze. Tylko że jeszcze nie umiałam.
Ja w ogóle nie wiem, gdzie ja mam uciec teraz, bo tak jakby nie ma tutaj...
No, a ja nie umiałam uciekać, bo nie umiałam. Kurwa.
Kurwa.
Kto tu przyszedł do mnie z nim? Do gena?
Ja sobie uciekam, tak?
No ale co? Nagle se możesz? To jest...
O, pudło 2 na 3. Jeszcze raz musiałby chybić i by było zadanie.
No, też bym chciała właśnie, wiesz, żeby mi zrobił. Ale przecież ja zrzuciłam tą paletę, no.
Czekaj tam.
Dostał w łeb, no kurwa, serio.
Masz lipę. Nie trafił.
Boże, gdzieś w niebo.
Dobra, wziąłem go na siebie, żebyś sobie uciekła.
No ale ty też jesteś ranny.
No trudno, no wiem, czy to teraz trudno, tak?
Czy on cię goni? Powiedz.
Mhm.
Kurwa.
The box. You opened it.
Chciałabym, żeby te pudło mi zrobił, kurwa, no.
Ale kto robił tę kostkę?
Ja.
Aha, dlatego przyszedł, dobra.
No, bo myślałam, że cię goni, jeszcze jest zajęty.
No gonił mnie to co? Zobaczył, że wiesz...
Oczywiście ma igraszka, nie?
On ma barbę chyba też, on wszystko widzi jakoś, mam wrażenie. Dobra, zamontuję te części. Nie trafiłem.
A ty też szczęście cały czas bierzesz?
Możliwe.
Zaczyna się odliczanie.
Najlepiej właśnie robić tak, że przez okno i żeby cię nie trafił, nie?
A zrobiło mi się hura, że mogę grać w gry twoje. Okej.
<laughs> Ja nie wiem, co ty robisz.
Ale ten...
Kurde, muszę ten totem zniszczyć, bo nie będę go słyszeć w ogóle.
A ma to, dobra.
Dobra, chodź, idziemy tego mojego gena skończyć może. Dobra, mam. Mam totemik, ale zrobię sobie jeszcze skrzynkę, żeby coś... O. Ma tą barbę, czy nie?
Nie wiem. Jestem bardzo daleko, więc wie, że tu jestem.
No ja też jestem daleko. Jeszcze niech ma pentimentu, to już w ogóle hit.
No. Okej. Kostka by się przydało.
To mam.
O, ona robi niby.
A ściągniesz go? No ale...
The box. You opened it.
Już mam gena na skończenie.
Jestem, kurwa, na drugim końcu mapy.
Dobra, to ja skończę i nie zdążę po niego, nie?
Nie. Nawet ja już nie zdążę, jak pobiegnę, więc... Chuj. Aha.
Czekaj, może zdążę.
Będzie miał hajnę.
Kto?
Udało się? Nice.
Mhm.
Czuwaka mi zrobiłaś, czy tam coś.
On już nam robi. No niestety. Aha, palety już nie ma w małym.
No 16 sekund. Czy tam ile? Już powinno działać.
No, tuneluję go.
No to pewnie coś mu zrobił.
Spoko. Nic mu nie zrobię, jest po prostu jebanym cieniasem.
<laughs> Okej.
Ale
<laughs>
nawet Dead Harda nie mogę zrobić, jak mnie trzyma tymi łańcuchami.
I
To jest gówno.
chodź cię wyleczę tu, czubku. Nie chcesz, no to nie. Stupiaj. Boże, on tu idzie.
Wibracje jakieś słyszałam.
Tak. Widział mnie, lol, dobra, ściągam. Teraz znajdzie jego. Zaś.
Czemu?
Bo...
Wylecz mnie apteką, apteką, będzie szybciej.
Idź stąd, bo on tu idzie.
Aha. O kurwa, serio.
Aha. Ja pierdolę, no wszyscy grają z tym. Już mam tego dość.
No patrz, zaś mnie złapał na te łańcuchy, ja nie wytrzymam.
Ale to możesz Dead Hard użyć, chociaż tyle, no.
<laughs>
Paleta, złoto po prostu.
Ej.
Ja pierdolę. Żygam tym już wszystkim.
Gdzie ten totem?
No właśnie, idźcie szukać.
No nie, nie wytrzymam.
Mhm.
To jest kurwa takie gówno. No już nie wiem, co zrobić tak naprawdę. No i powinno być pudło, skoro nie trafił tymi łańcuchami. Noż kurwa.
You summoned me.
Wezwano mi nie powiedział.
Nie ma sensu nawet teraz się leczyć, to jest w ogóle bez sensu.
Czemu?
No, jak jest pożeracz?
Aha. No ale to i tak nie mam Dead Harda, no to już wykorzystane.
No, ja też nie, ale szkoda po prostu czasu.
Ciekawe, gdzie ten totem jest. <clears throat> Laevi robi jakiś totem.
Ciekawe, czy to ten.
Zobaczymy. Nie.
Ale jakiś, chyba że swój jakiś, nie?
No, albo nie umarł jeszcze, nie?
Sobie robisz swoje, tak?
Chodź, wyleczę cię.
Też mogę w sumie. Nie, bo to jest bez sensu.
Chodź, bo mam apteczkę.
Nie.
Apteczkę mam.
Ale ja nie chcę leczyć się. Po co?
Trzeba je ściągnąć.
No, ale to nieważne, czy będę ranny, czy uleczony.
No i co teraz?
No idź po niego.
No jak jest pożeracz, jesteśmy na raz.
No już niszczę.
A skąd wiesz, że to to? Jak to mogą być ich igraszki?
Nie wiem.
No.
Idzie do mnie on.
Mhm.
Zajebiście.
Mhm. Super, że ona umarła. Sekunda mi zabrakło.
Byłem przedupcona. Bo za dużo troszeczkę tego.
Boże. Dla mnie gada, że sam stryka, że głupi.
<laughs> No bo to już te łańcuchy mnie trzymały. Ledwo zrobiłem tą spację. O, co to ma być za przechodzenie?
No nie wiem, gdzie ten totem.
A, zablokował mi okno, chuj.
Super. Ja nie wiem, gdzie jest ten totem.
Pudło zrobiłem. Do szafki się schowałem i nie trafił, zaliczyło.
Aha.
<laughs> Dobra, git.
Aha, jeszcze łańcuchy, spoko.
Też tyle. No.
Powiesił cię już.
Jeszcze.
No, oczywiście, nie?
Nie ma szansy już ten mecz.
Aha, jeszcze łańcuch mnie trzyma, nie? No super po prostu. Dobra, mam pudło, to samo zrobiłam do szafki.
Okej.
Boże, jakie bagowane w tej szafce, co się stało w ogóle?
I'll tear your soul
Boże, mam go dość. Nie lubię go.
Straszny jest.
Nie dość, że rozwiązałam tą, robiłam to pudełko, on przyszedł, no to łapie mnie te pudełko i jak się skończyła animacja z pudełka łapa, no to jeszcze łańcuch miałam do zrzucenia. Jeden.
<laughs> O Boże, ja go nie słyszę już, to jest chore.
Czekaj, David robi jakiś totem zaś. Zobaczymy, czy pożeracz minie. Tak, dobrze.
No ja mam też swój totem, ja nie słyszę nic.
Mhm. Oj, było coś.
<laughs> Tak miało być. Nie wiem.
Może jestem w rogu.
Nie ma to.
Róbcie te geny.
Jak geny? To mam umrzeć.
Bo Davida goni. On się będzie świecił ci na fioletowo ten totem.
Dobra, pomogę mu może.
On się gdzieś indziej zrespił może, nie? Ale oni już mogą uderzać z dołu, jak tu stoisz. Nie widzisz. Może ten totem już ci się powinien świecić z całej mapy po takim czasie.
I co dalej?
Idzie.
Czego ty tu szukasz, kurwa?
To ten, żeby zamknąć ten.
Stupiaj.
Żeby zamknąć włas. Aha, bo on już w ogóle umarł całkiem. O, za tobą.
Jest ten totem. No ale po co mi on?
Teraz? Aha. O, odliczanie dopiero, dobra.
Boże, żebyś to znalazł. Jest! Szybko, żeby ci nie złapały łańcuchy.
Gra wczytuję.
Tak?
<laughs> No to wychodzi. Nie, jakoś ciemno mam. Muszę sobie tutaj szybko ekspozycję zobaczyć.
Nie, tutaj mam jaśniutko.
O Boże.
Już mi tu idzie coś.
A jeśli zrobię to tak. Jezus. Widział mnie.
Mhm, fajnie. Co to jest w ogóle?
Trickster.
O Boże.
Został wryło, ale co z tego? No, najlepiej.
Już? O Boże.
Jeszcze nie zdążyłem się położyć z animacji, już mnie wziął.
A my jesteśmy narażeni w ogóle. Aha, spoko. Nie mam pytań.
Nie chce mi się już ten mecz, wyłączam się. W sensie zabijam.
Uspokój się. Nie. Daj mi chociaż zadanie zrobić.
Co oni robią?
Bawią się.
Widzę właśnie.
Gdzie te moje fragmenty pamięci? Jak to widać?
No, takie jinxy, nie?
No ale nie ma.
Może nie wybrali zadania.
Aha.
<laughs>
A nie, widzę je, dobra. Aha. Gnoju. No, Tumberski.
No co?
Dostał w łeb, to jest najważniejsze.
Mhm.
Będziemy tutaj kurwa szantażować.
Szantażować. No.
Aha, on mnie tu szuka, fajnie, że mnie weźmie zaraz. Mógłby cię ktoś podnieść, nie?
Niezbyt.
Wszyscy leżą w ogóle, nie?
Jest taka żenada z tymi ludźmi.
Nie chcę nawet wiedzieć, że on tu znowu idzie.
Pewnie tak. Do nich nie poszedł, ale tutaj kurwa się sra.
Uciekaj. Co? Dobra, idę te fragmenty zebrać i chociażby zadanie mieć zrobione.
Za mną dalej.
Boże.
Pyrkło coś znowu.
<laughs> On mnie nie widzi? What the fuck?
A co robisz?
Jestem pod paletą jak coś.
Aha.
No bo się położyłem i on mnie cisnąć chciał i nie było nagle. On stwierdził, że mnie tam nie ma.
O Jezu, oni się tu biją. Dobra, a ty robisz sobie to leczone, tak?
Tak, ale Jillka po mnie idzie.
Ale ona kuca przy nim, ale nic nie robi. Chyba nie ma tak być, nie?
Co on w ogóle... Ja się położyłem pod paletą, on nagle bieg dwa kółka zrobił i jakby mnie nie widział, że tam leżę. To jest w ogóle hit.
Gdzie jest to całe? Teraz muszę to...
Musisz być blisko tego i wtedy się pojawi, więc biegaj.
Aha. A on tu Jillkę w ogóle chyba wiesza, tak?
Tak.
A jeszcze ja, halo. No ale po co się podkładasz?
Jestem pod paletą.
Aha, kurwa, ta pod paletą.
Już nie, bo Jillka spaliła. Jillka po prostu sztos teraz zrobiła.
Co zrobiła?
No pff, leżałem pod paletą, to zrzuciła, tak?
Aha, myślałam, że jeszcze coś innego, super.
Ej, ale fajnie się coś sypie tutaj z nieba. Aha, to te pyłki.
Aha.
Jezu, są dość.
Ja z nim już nie gram.
Weź tam szukaj tego gówna.
Aha, widzę to. Dobra, lecę. Mhm, akurat tutaj, spoko, musiał powiesić. Woda oślepiona.
Mhm. Nie, to przed tym było.
Mhm.
No Boże, no widzi mnie, że tu jestem. Idzie prosto do mnie.
Spieprz. Poleciał za tobą chyba dalej.
Nie. Jakaś mała ta mapa też jest w ogóle, nie wiem. Niby uciekam, nagle kółko robię i jestem przy was. Totemów nie ma.
No, Boże, czemu to... No, przeskakuj, pizdo.
No właśnie. No nie wiem, ja go nie słyszę cały czas. Już myślałam, że mnie przestał gonić, bo nic nie było słychać. Kurwa, terror jakiś przerwany, pojebany gówno.
Lecz, kurwa, się zastanawiasz. Czemu to musi wszędzie być?
Mhm.
Czemu go nie słychać?
No mówię właśnie, że go nie słychać.
Włączył sobie swoje disco. <laughs> Jest to.
Jakie disco w ogóle kisnę. Nie wiem, ja się nie mogę w ogóle ruszać.
Mam dość.
Nie wiem, mam dość, mówię.
Ja się zeszczam.
Cicho. Co tam jest? Potem jest na prawo, ciul.
Boże. Ale co mnie tam chodzi? No chodź z tego haka. Podnieś mnie.
A one się interesują, biegnie Jillka, nie Kate'ka.
Ona biegnie, kurwa. Ratować stópki dzwoneczki. Dokonała wyboru, no i chuj.
Tak?
Ona tak podchodzi do mnie i się zastanawia, czy mi podnieść, czy nie, bo pewnie paletę zrzuci.
No, bo pewnie napadzie, nie? No już idzie, no zżygam się tym chłopem.
No ale czemu nie słychać go tak bardzo jak normalnie?
Nie wiem, on jest blisko i nagle nic nie słychać.
O Boże.
Kurwa.
Jestem narażony.
Ciekawe, jak wiedział, że tam jestem, Boże. A zamiast blokować, to co robicie, gnoje?
No jakie jest narażenie.
No, to było super teraz, naprawdę.
<laughs> Boże. <laughs> Odczołguj się, to się wywiglujesz.
No, próbuję.
<laughs>
Cisza.
Czemu?
Nie ma wyśmiewania.
Podniosłem ją i dostała w piździec.
Kto?
<laughs> No, to paletą.
Takie?
<laughs> Ale ta Jillka nie gena, tylko do nas, kurwa.
Jak my wszyscy umarli.
To jest jaka pipa z niej.
Trzeba jeszcze dalej się odciągać.
No na pewno, wszyscy idźmy razem.
W krzaki. No tak, z jednego miejsca nie doniesie wszystkich.
Doniesie. Idzie Jillka, zainteresowała się w końcu. Tylko kogo wybierze? Koleżaneczkę swoją pewnie.
Mnie? <laughs> O Boże,
Tak długo, no się nie podnosiła, co to miało być?
Chodź, nie przebiegniemy. Mogliśmy tak dla jaj, że przebiegamy najpierw.
Ale...
No, że nie zwracamy uwagi, tak? Śpi sobie.
Zachowuj. Aha. Fajne leczenie. Mnie w ogóle obok mnie.
Ja mnie wyciągnie z tej szafki, to kończę to granie dziś.
Blokujesz. Z której? Z tej?
Nie, spieprzajcie. No co robisz? Nawet się spojrzał, co ty odpierdalasz. Pokazujesz, że tam jestem? No, spierdolę ci zaraz. Co wy robicie?
<laughs>
No weź, bo mi zrobi. No ty ciulu, czemu tak mi zrobiłeś?
O Boże, przecież to się bawi z nami, to co?
Nic nie chcę, dziękuję. No Boże,
Nie było cię widać w tych krzakach, przysięgam.
ta nie było.
Ja cię nie widziałem.
No on mnie widział.
<laughs>
Wystarczy chyba.
Bo mu pokazałem.
I biegnie za mną przez ciebie.
No ale ty do nas. No i umrę przez ciebie ja teraz. <laughs>
Pokażę mu te kraczone, skraczone na boki. <laughs> Weź się wikluj, się zeszczam zaraz.
U, A, U.
Gdzie jest mały, bo muszę iść totem sobie zrobić.
Kończą gena. Nie małe, tylko już bramy są.
No ale ja nie mam leczenia.
No ale po co leczenie? Nie rozumiem.
Idę do jaskini się tu położyć.
Do dupy jaskiniowej.
Z chłopem tu. A w ty.
No to rób se tam.
Ja to sobie pomyślał, że nam pozwolił. Ale na dupie w nią, Boże.
Co tam?
Zestrzał się zaraz.
Czemu?
Otworzył sobie tą bramę i tym takim, kurwa, krokiem takiego lumpa jebanego spod żabki.
Chciał mnie podnieść, ja chciałem się wyleczyć. Musiałem się wyczołgać, trudno. Oglądaj. Już mam dość.
Nara.